Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek z naprawy mojej Tesli Model S, mojej kultowej Tesli z przebiegiem 549 tysięcy kilometrów. Oto ona. A my znajdujemy się dzisiaj w Autoformie w Kawęczynku, czyli w autoryzowanym body shopie Tesli. I teraz wytłumaczę Wam pokrótce, dlaczego tutaj jestem i co tutaj robię. Kilka miesięcy temu tą Teslą moją pojechaliśmy sobie z moją żoną Damaris na Sycylię, na taką wyprawę. I ten film polecam Wam obejrzeć, bo to jest jeden z moich ulubionych filmów, który pokazuje właśnie całą przygodę, cały nasz przejazd dookoła Sycylii tak naprawdę. I spaliśmy sobie w, nie pamiętam, Palermo? Tak, było to w Palermo w nocy przy ładowarce i rano obudził nas trzask z naszego samochodu, dlatego że pewna Włoszka, Sycylijka, wjechała w nasz samochód, uszkadzając nam cały zderzak. Ten zderzak teraz wygląda o wiele lepiej, ale jak miejsce miała ta sytuacja, to całe to było wyrwane z nadkola, wisiało, więc wyglądało to strasznie, przeraziliśmy się trochę, ale na szczęście udało mi się to tak zaczepić i tak do dzisiaj jeździć. Kilka miesięcy jakby wyjaśnienie sprawy trwało, ale szkoda jest dosyć duża, jest taka niepozorna, ale jest duża, dlatego że są połamane zaczepy nie tylko w zderzaku, ale również w lampie chyba i na pewno tutaj w błotniku, więc pomimo tego, że ona zahaczyła nas tylko tutaj, co tak naprawdę przyjęła folia, bo zobaczcie, to jest właśnie też plus posiadania folii. Jak ja sobie tą folię PPF zdejmę, to pod spodem tutaj myślę, żeby się dało to spolerować i byłoby ok, bo tutaj od spodu też jest folia, więc ta folia bardzo dużo przyjęła na siebie i tak naprawdę gdyby nie te zaczepy, to może by nawet nie było nic widać. Ale przez to, że są połamane, to zobaczcie, jak tutaj to odstaje. Bardzo mocno. Dodatkowo tutaj widać, że ten zaczep jest połamany całkowicie. No i niestety śruby, którymi ten zderzak jest przykręcony do błotnika, też wyrwały tutaj takie elementy w tym błotniku, więc on cały musi być wymieniony. W związku z tym będziemy tutaj wymieniać zderzak, reflektor, będziemy wymieniać błotnik i przez to, że błotnik będzie wymieniany i będzie malowany nowy na ten kolor białej perły, to drzwi też muszą być pocieniowane, więc jakby tutaj no, przez taką <laughs> małą szkodę musimy mieć wymieniony ten element, jeszcze pocieniowane drzwi. A przy okazji zapraszam Was do mojej firmy InGreen 360, gdzie możecie sobie zrobić dobre leasingi i ubezpieczenia. No i ja teraz właśnie oddaję samochód już do pracownika Autoformy. Tutaj też, jeżeli macie jakąś szkodę, to możecie sobie samochód naprawiać, bo Autoforma jako autoryzowany body shop robi wszystkie naprawy takie autoryzowane, czyli jeżeli macie stłuczkę Teslą, to Tesla oficjalnie Was do takiego serwisu wyśle i tutaj możecie robić, dlatego ja tutaj, korzystając już nie pierwszy raz z Autoformy, jestem spokojny o to i też dzisiaj trochę Wam ten proces pokażemy. Przede wszystkim pokażę Wam proces rozbioru i zobaczymy faktycznie, jakie szkody tutaj zaszły przez dosłownie takie małe Drapnięcie. Cieszę się swoją drogą, że będę miał nowy zderzak, no bo będę miał nowy zderzak, nową lampę, nie wiem jak z drugą lampą, więc pomimo tego, że miałem tu folię, to pod tą folią kilka odprysków było, bo jak ja ją zakładałem, to samochód już miał kilkadziesiąt tysięcy kilometrów przejechane, bo kiedyś też ten zderzak był wymieniany. No a teraz będę miał nowiutki i też bardzo długo czekałem na tą naprawę, dlatego że po tej naprawie planuję trochę ten samochód zmodyfikować. Auto ma już prawie 550 tysięcy kilometrów i mam taki plan, że po tej naprawie trochę go sobie odświeżymy, okleimy go folią, ale już nie bezbarwną, więc obserwujcie, żeby być na bieżąco. Auto wjechało już na serwis. Zaczynamy od odkręcenia zderzaka i za chwilę zobaczymy sobie, co znajduje się tam pod spodem. Zderzak jest już zdjęty i tutaj widzimy, zaraz zobaczymy, jak zdejmiemy jeszcze ten element, uszkodzenie właśnie tego błotnika, ale tutaj widać na przykład, o, złamane zaczepy reflektora, dlatego on musi być wymieniony na nowy, no bo po prostu nie ma za co się tutaj złapać. A pokażę wam jeszcze, jak wygląda zderzak, który jest już tutaj zdjęty. Zobaczcie, jakim kamieniem dostałem ostatnio. Szczęście, że w ogóle dostałem w tablicę, a nie w zderzak, chociaż teraz to i tak już by nie miało znaczenia. Ale zobaczcie, ona się rozerwała, ta tablica. Więc będę musiał sobie nowe zamówić, bo to był naprawdę duży kamień. Tutaj jeszcze raz możemy sobie dokładnie zobaczyć, jak wygląda uszkodzenie pod folią. Zobaczcie, jak zdejmuję. To wszystko tutaj ładnie nam schodzi, od dołu tak samo. To myślę, żeby się spolerowało i byłoby ok, więc warto taką folię mieć. A pod folią w ogóle, jak sobie to jeszcze bardziej odchylimy, no to ona widać, że trochę zżółkła, bo widzę tutaj inny odcień i to jest też minus tej folii. Jak sprzedawałem trójkę long range, która stała oklejona folią PPF, no to okazało się, że ta folia bardzo zżółkła. I tutaj jeszcze chciałem wam pokazać, o, to jest uszkodzenie, które też kwalifikuje zderzak do wymiany, bo tutaj ten zaczep w tym miejscu jest ułamany. Nie tylko w tym, bo tam chyba w kilku miejscach jest ułamany, no ale po prostu będzie musiał być nowy zderzak. Tutaj mamy już nowy błotnik, który będzie oczywiście musiał być pomalowany. Tak wygląda taki element, który przychodzi nam z Tesli. I ten element po malowaniu właśnie spowoduje, że będziemy musieli też tutaj pocieniować drzwi, żeby nie było dużej różnicy kolorów. To po prostu tutaj trzeba delikatnie te drzwi pocieniować. Tutaj odchyliłem jeszcze kawałek folii i widać ewidentnie, że ona bardzo zżółkła, bo pod odpowiednim kątem widać tutaj duży odcień. Tutaj widać tą perłę, tutaj jest trochę gorzej. Ja z tą folią przejechałem już jakieś 300 tysięcy kilometrów, 200 może, coś koło tego, nie pamiętam. I bardzo źle to wygląda jak dla mnie, szczerze mówiąc. Tutaj też widać minusy folii, która nie jest zagięta, jakby założona za element, bo tutaj właśnie w tych miejscach zbiera się dużo brudu. Tutaj widać nawet takie delikatne zabrudzenia na krawędziach tej folii. Tutaj jest fajnie założona, bo tutaj jest podwinięta, więc tego tutaj tak nie widać. Nic się tu nie zbierało, ale na tych elementach mam tak założone na przykład tutaj czy tutaj, że no widać te zabrudzenia czasami. Czy tutaj na przykład widać odcięcie, mam full front tutaj zrobiony, czyli do tego momentu jest folia, plus na szybie mam folię i tutaj widać właśnie to odcięcie takie. A przy okazji wizyty tutaj będę wymieniał jeszcze dwa elementy, które wam pokażę. Jeden element to jest czujnik. Czujnik, który nie działa już w sumie od kilku lat. Tutaj w tym miejscu ten czujnik jest lekko wduszony, przez co cały czas wyskakuje komunikat, że jest błąd i jest jakaś tam usterka czujników parkowania. Ja mam tutaj nowy, który trzeba będzie wymienić. I poza tym wnętrze portu ładowania, dlatego że ten element mi wypadł, po prostu ułamał się, zobaczcie, w tym miejscu. Głównie przez ładowarki Ionity, które jak podłączymy przewód na CCS-ie, po prostu tak obciążają ten port ładowania, że to się włamuje. I tutaj mam właśnie ten element już nowy, więc trzeba będzie rozebrać port ładowania i go tutaj włożyć i wtedy będzie na stałe, bo czasami mi się zdarza tak, że to po prostu mi tutaj wypada razem z portem ładowania, znaczy z przewodem do ładowania, więc to też będzie tutaj wymieniane dodatkowo. Tutaj mamy jeszcze wzmocnienie czołowe i tutaj gdzieś też to musiało być uszkodzone, bo ten element też będzie wymieniany na nowy. A to jest nic innego jak ten cały tutaj element. Wczoraj odebrałem samochód z autoformy, jest on już naprawiony i pokażę wam teraz, jak to wygląda i z czego jestem niezadowolony. Oczywiście nie jestem niezadowolony z naprawy, bo naprawa przebiegła szybko, sprawnie i jest wszystko bardzo dobrze zrobione, ale nie jestem zadowolony z folii PPF, która się mocno teraz odróżnia, bo teraz cały ten zderzak jest nowiutki, jest pięknie pomalowany, no nówka sztuka, muszę go jak najszybciej okleić folią, żeby po prostu mi się zaraz odpryski nie pojawiły. Natomiast na masce tutaj, na tych błotnikach tutaj, nie, tu nie, bo on był cieniowany, więc tutaj tego nie widać, więc mamy w miarę ten sam odcień, ale tutaj jest folia. I tutaj widać, że ta folia po prostu zżółkła, bo akurat teraz jest takie światło, że aż tak bardzo tego nie widać, ale w takim odpowiednim świetle widać po prostu, że ta folia PPF, ona lekko zżółkła To nawet widać tutaj na fragmentach, że tutaj mamy takie bardziej żółte, a pod folią mamy takie bardziej białe. No i to właśnie jest duży minus, bo zastanawiam się, co teraz zrobić. W sensie i wiem, co zrobić, bo ja ten samochód będę oklejał cały jakby w jakiś kolor niedługo, ale to za parę miesięcy, więc tymczasowo po prostu chyba sobie nałożę tutaj fragment folii bezbarwnej, po to, żeby zabezpieczyć zderzak przed uszkodzeniami. A te tablice swoją drogą przyjechały już z jakieś 400 tysięcy kilometrów. 300, 300, 300 bardziej, więc są już mocno zjechane. No i teraz sobie okleję to folią, ale nie fajne jest to, że ta folia bezbarwna tak zżółkła i tak bardzo to widać, bo auto jeździ z tą folią już chyba z 3 lata i tak widać, jak została ona zdjęta, to auto zupełnie innego koloru nabrało. No a teraz jadę na event Mercedesa. Pokażę wam, jakie fajne zaproszenie ostatnio dostałem. Dostałem takie coś. Drogi Danielu, z przyjemnością zapraszamy na wyjątkową prezentację Mercedesy G z technologią EQ oraz współpracy Mercedes-Benz z Matchbox. Matchbox to są takie samochodziki. Właśnie dostałem też elektryczną wersję G-klasy Mercedes-Benz G580 with EQ Technology, także Mercedes bardzo dziękuję. I w tym filmie też zobaczycie za chwilę, co tam na tym evencie będzie się działo. Jestem ciekaw, będzie to w fabryce Norblina w Warszawie. A wracając do mojej Tesli, to jeszcze tutaj został oczywiście wymieniony ten czujnik. Teraz już nie wyskakuje błąd, że czujnik jest uszkodzony oraz, co najważniejsze, port ładowania, który już teraz mi nie wypada, to wnętrze mi nie wypada. Więc bardzo jestem zadowolony i bardzo dziękuję Autoforma i zapraszam Was, jeżeli będziecie mieli jakąś szkodę, wypadek, stłuczkę, cokolwiek innego, to możecie zgłaszać się do Autoformy i oni bardzo profesjonalnie, ekspresowo naprawią wasz samochód. Wszystko macie w opisie filmu. Po całym dniu siedzenia u nas w biurze w InGreen 360, do którego przypominam jeszcze raz, że możecie się odzywać, zgłaszać po ubezpieczenia, leasingi. Przyjechałem już do fabryki Norblina i też chciałbym wam taki mały spoiler zrobić, bo właśnie szykujemy coś bardzo grubego od nowego roku. Informacje będziecie mieli na bieżąco już tak naprawdę za kilka dni. Będziemy robić coś, czego jeszcze na polskim rynku nie było. I nie tylko to, o czym teraz mówię, taki projekt tajemnica, ale tu mogę wam też powiedzieć, że jutro jadę nagrywać film 1000 km Lotusem Eletre, a pojutrze jadę cybertruckami, trzema cybertruckami albo czterema prawdopodobnie, na taką fajną wyprawę, więc tym bardziej mówię to po to, żebyście subskrybowali, żebyście byli cały czas na bieżąco. Tutaj chciałbym wam pokazać jeszcze jedną fajną rzecz, bo może nie każdy wie o czymś takim jak adapter chademo, który umożliwia ładowanie właśnie ze złącza chademo. I tutaj jest taka właśnie stacja ładowania w fabryce Norblina w Warszawie.
Która ma trzy złącza CCS, dwa osobne urządzenia. Jedno złącze to jest chademo i tutaj bardzo często w tym miejscu, szczególnie w godzinach jakby szczytu, w weekendy na przykład, to się przydaje, bo jak ładują się trzy elektryki na CCS-ie i przyjeżdża czwarty, na przykład ja przyjadę czwartą Teslą, która może się ładować i z CCS-a, i z chademo, to mogę korzystać z chademo, które praktycznie zazwyczaj tutaj jest wolne, bo rzadko kiedy tu się jakiś Nissan Leaf ładuje czy coś innego, co jeszcze korzysta z chademo, a chademo to jest taki wymierający standard ładowania, ale niektóre stacje jeszcze go mają i tutaj właśnie na cztery złącza do ładowania, jedno z chademo i czasami to się przydaje. To tutaj maksymalnie możemy się ładować z mocą około 50 kW, więc to nie ma szału, ale tutaj w takim miejscu, gdzie no mamy co robić, to jest idealne, bo auto wtedy się ładuje około 1,5 godziny do pełna. Można sobie iść na przykład na zakupy czy coś, bo czasami na CCS-ie jest tutaj za szybko, to jest 150 kW, więc mamy 3 razy wolniejsze ładowanie, ale w takich sytuacjach jest to zazwyczaj bardzo przydatne, więc fajne jest to w starych Teslach. A kiedyś taki adapter kosztował około 2,5 tysiąca złotych. Ja pamiętam, jak jeszcze kupowałem w Niemczech jakieś 6-7 lat temu. I ten adapter był dlatego, że kiedyś nie było jakby CCS-a powszechnego, tylko właśnie było złącze Tesli, które wygląda jak Type 2 i na ładowarkach Tesli ładowaliśmy się za pomocą tego. Dopiero później i było chademo, dlatego Tesla zrobiła takie adaptery, bo to jest jakby oficjalny produkt od Tesli, który już nie jest produkowany, nie jest sprzedawany. I Tesla zrobiła to, żeby można było się ładować na innych publicznych stacjach ładowania poza ładowarkami Tesli. No i dopiero w 2019 roku Tesla, albo 20, 19, 20 rok, Tesla wprowadziła adapter CCS i wtedy mniej więcej CCS zaczął być takim standardem europejskim. I teraz już mamy CCS-y, ale właśnie te starsze Tesle mają to, że mają Type 2 na Tesli, mają chademo i mają CCS. I to jest fajne, że można korzystać z takich różnych złączy ładowania, a nie tylko z CCS-a, jak to jest w nowych samochodach. Już jestem po evencie i wiem nieco więcej. Ogólnie chodziło w całym evencie o oficjalne zakomunikowanie współpracy Matchboxa razem z Mercedesem oraz świętowanie 45. rocznicy powstania G-klasy. I cieszę się, że tutaj dzisiaj przyjechałem, bo dzięki temu, że dzisiaj tutaj przyjechałem, będę miał G-klasę do testów jeszcze w tym roku, a nie w przyszłym roku, ponieważ to jest bardzo rozchwytywany samochód, a tylko dwa są takie jakby w parku prasowym, z czego chyba tylko jeden jeździ u dziennikarzy, więc nie będę musiał czekać do przyszłego roku, tylko jeszcze w tym roku zobaczycie test 1000 km i test jakiś inny terenowy. Nie wiem w sumie, co można zrobić z takim pojazdem, tak absurdalnym pojazdem, który ma takie parametry i może zawracać w miejscu i ma mnóstwo, mnóstwo fajnych funkcji, więc jeszcze raz subskrybujcie, dziękuję, że oglądaliście tego vloga. Jeżeli wam się takie vlogi podobają, to napiszcie w komentarzu i będziemy takie vlogi robić, a ja jadę dalej, bo o 6 rano, czyli za 10 godzin, startuję na test 1000 km challenge Lotusem Eletre. Także do zobaczenia, cześć!